Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas, to już jest dzień dwudziesty trzeci i powiem wam, że jak na początku widzieliście lampę, to zamiast trójki chciałam dać czwórkę, czyli by było dwudziesty czwarty. Nie, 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 dwudziesty trzeci dzisiaj, dwudziesty czwarty jutro. E, jak widzicie, ja dzisiaj zaczynam w kuchni, bo tutaj już właśnie działam, rządzę i w ogóle. Em, zrobiłam już ciasto, znaczy ciasto jest w piekarniku i za chwilę muszę sprawdzić, jak ono tam. Bigos się już gotuje kolejny dzień. I słuchajcie, chciałam właśnie em, zabrać się za krojenie schabu, bo robię takie danie właśnie ze schabem. Otwieram lodówkę, a schabu nie ma. I pytanie, gdzie jest schab? E, słuchajcie, schab był e, w zamrażalce. Nie wiedziałam, że Jarek go zamroził, bo powiem wam, że w ogóle jakoś o tym nie myślałam, bo e, jak robiłam bigos, to mięso na bigos było w lodówce, więc ja myślałam, że ten schab też jest w lodówce. Okazało się, że nie, dlatego ten schab zrobię jutro, a za chwilę zabieram się, słuchajcie, za śledzie. E, no i myślę, że szybko mi pójdzie, bo słuchajcie, wczoraj udało mi się zrobić to, co chciałam. Tak jak wam wczoraj wspominałam, chciałam sobie pokroić już sporo, żeby dzisiaj po prostu tego nie robić, żeby dzisiaj było łatwiej. Podsmażyłam też pieczarki, także naprawdę dzisiaj będę miała dużo mniej pracy. A jak tam wasze przygotowania do świąt? Już przygotowujecie, czy jutro będziecie robić na świeżo? E, ja wam powiem, że ja to robię dzisiaj, dlatego że ja jutro jeszcze do pracy. E, I w ogóle słuchajcie, jeżeli chodzi o pracę, to od poniedziałku jest po prostu tak leniwie w tej pracy. E, tak naprawdę nie mamy zbyt dużo tej pracy teraz. Em, jeszcze do zeszłego tygodnia mieliśmy bardzo dużo pracy, naprawdę. I naprawdę teraz to jest po prostu takie, wiecie, te dni się tak wloką, po prostu masakra. Ja wam powiem szczerze, że ja wolę, jak jest taki, wiecie, zapierdziel, jest dużo pracy i nie wiadomo, w co ręce włożyć, bo po prostu wtedy szybciej czas leci, jest inaczej zupełnie, aniżeli tak, wiecie, leniwie. E, ale słuchajcie, tak jest teraz, e, tak jak wam mówiłam, do zeszłego tygodnia jeszcze mieliśmy dużo pracy, ale teraz tak jest, bo dzisiaj byliśmy w pracy normalnie, jutro będziemy tylko parę godzin, ale tak naprawdę jeszcze nie wiadomo ile. E, w zeszłym roku w Wigilię pracowaliśmy do dwunastej, a dwa lata temu, z tego co usłyszałam, e, to e, każdy dział kończył inaczej i mój dział skończył w pół do dwunastej, więc zobaczymy, jak będzie w tym roku. E, no a potem, słuchajcie, wracamy do pracy dopiero czwartego stycznia. Także wow, słuchajcie, dziesięć dni wolnego, normalnie urlop, słuchajcie, wyśpię się, odpocznę i w ogóle super, już się nie mogę, słuchajcie, doczekać, jeszcze tylko jutro parę godzin i koniec! Fantastycznie. No, powiem wam, że to jest tak gorąco w tej kuchni, dlatego ja teraz wyskoczyłam w krótki rękawek. Naprawdę jak się tu gotuje i piecze, to fu, gorąco. Eee, I słuchajcie, miałam wam powiedzieć, już od kilku dni wam mówię, odnośnie e, kartek, bo tak jak wam mówiłam wcześniej, u nas kartki zazwyczaj stały na komodzie.
E, I tam zawsze było miejsce, nie było jakoś dużo dekoracji, bo wiedziałam, że te kartki tam będą stały. Natomiast w tym roku, jak wiecie, zaszalałyśmy z ozdobami z mamą świątecznymi. No i ten, ten, ta komoda, e, chciałam powiedzieć kominek, e, ta komoda też jest ładnie ustrojona, słuchajcie. I po prostu jak te kartki przychodziły, jedna okej, dwie też, ale jak już były trzy, to już no powoli nie było widać tych ozdób. I wymyśliłam, słuchajcie, pomysł z, ze sznurkiem, że e, przewiesiłam sznurek pomiędzy ramkami w e, salonie e, i na to chciałam poprzyczepiać klamerkami kartki. Jak byliśmy w piątek na zakupach, chciałam zobaczyć, czy są takie świąteczne klamerki. E, ale słuchajcie, o tym kompletnie zapomniałam i przypomniałam się dopiero, jak już wracaliśmy, więc wymyśliłam, że wezmę normalne klamerki i znalazłam, słuchajcie, parę sztuk miałam takich mm, zawieszek na, e, czy takich nakładek na szklanki właśnie świąteczne, jakiś tam Mikołaj, bałwanek. Stwierdziłam, że to przykleję i to zrobiłam i powiem wam, że wyglądało to super. E, no ale po jakimś czasie ta linka troszkę nam zjechała, ale jeszcze nie było źle, no a potem cała spadła i teraz wymyśliłam to inaczej. Zaraz wam pokażę i pokażę wam też e, tą moją pierwszą wersję, bo mam zrobione zdjęcie, także zaraz wam pokażę, jak to wyglądało. O, widzicie, tak to się teraz po prostu prezentuje. Ja to e, przyklejam po prostu do ramek i te kartki według mnie bardzo ładnie wyglądają. E, tym bardziej, że ich jest dużo, jak widzicie, e, bo przyszło do nas dużo z Polski, od naszych przyjaciół i jeszcze od sąsiadów dostaliśmy, tak jak wam mówiłam. E, no i na tym komin-, na tym kominku, co ja mam z tym kominkiem? I na tym, na tej komodzie po prostu byłoby ich za dużo i nie byłoby widać dekoracji. A tak właśnie te kartki wisiały na samym początku, taki był plan, żeby tak wisiały, e, no ale niestety się nie udało. E, jak widzicie, właśnie to są te zwykłe klamerki, e, i na nich są te nakładki na szklanki, na kubki takie, e, świąteczne. Tutaj Mikołaj, pingwin, jakiś miś i tutaj też chyba Mikołaj? Chyba tak. I powiem wam szczerze, że to wcale źle nie wyglądało, no ale niestety spadło i nie chciałoby się. Tak jak wam mówiłam wczoraj, udało mi się zapakować prezenty, nagrałam wam fragment, także e, teraz zobaczycie, jak to wyglądało. Tak się prezentuje, słuchajcie, choinka, a pod nią pełno prezentów, naprawdę, słuchajcie. E, I powiem wam, że tutaj w tym rogu, gdzie zazwyczaj stoi pówka, no to teraz jej nie było i jak um, tylko choinka stała, to tak mówiłam, że tak pusto tutaj jest. Ale powiem wam szczerze, że bardzo teraz się cieszę, że tu było pusto, bo zobaczcie, te wszystkie większe prezenty właśnie stoją tutaj, bo one po prostu pod choinką się nie zmieściły. Ale naprawdę, słuchajcie, prezentuje się to przepięknie. Powiem wam, że skończyłam dużo szybciej niż myślałam, bo myślałam, że skończę dużo później e, i przez to pójdę później spać. E, natomiast słuchajcie, wyrobiłam się bardzo szybko, e, z czego jestem oczywiście bardzo zadowolona, ale powiem wam, że dużo właśnie dało mi to, że wczoraj sobie już pokroiłam większość składników, podsmażyłam te pieczarki, to dzisiaj mi naprawdę ułatwiło to przygotowywanie. E, oczywiście, jak wiecie, no nie, nie zrobiłam <laughs> wszystkiego, ale powiem wam, że zaczęłam już robić tą potrawę, bo początkowo myślałam, żeby zrobić ją jutro.
Ale tak sobie potem pomyślałam, że wiecie, no i tak jestem w tej kuchni i tak przygotowywuję, to mogę już zacząć, a jutro tylko po prostu dorzucę schab, jak już się rozmrozi, bo wiecie, no jutro też idę do pracy, nie wiem, o której wrócę, wiadomo, jeszcze prysznic, muszę włosy umyć, makijaż, wyprasować ciuchy, więc nie chcę potem być w takim stresie, że się nie wyrobię. Tak więc sobie już dzisiaj zaczęłam, jutro tylko schab i jeszcze jutro a muszę zrobić lukier na ciasto i będzie wszystko gotowe, także się bardzo cieszę, słuchajcie, e, że naprawdę skończyłam dużo szybciej niż myślałam. Jestem mile zaskoczona. I chciałam wam powiedzieć na temat tych kartek, to tak sobie myślę, może gdybym dała ten sznurek grubszy, to by się trzymało. Em, nie wiem, ale w sumie powiem wam, że na, jednak mi się bardziej podoba, jak są te kartki przyklejone na tych ramkach. Bardzo ładnie to wygląda. No a dzięki temu komoda jest pusta. Znaczy nie pusta, tylko ozdoby widać, które są e, właśnie na nim. Także fajnie, słuchajcie. A już wiem, co ma, miałam wam powiedzieć. Pamiętacie, jak wczoraj wam wspominałam, że w Wigilię ma przyjść jeszcze jedna paczka z prezentem? Przyszła już dzisiaj, słuchajcie. Także jestem naprawdę zadowolona, e, bo przyszła przed terminem. No jeden dzień, ale zawsze. E, a ta, o której wam wspominałam, że takie cyrki z nią są, no to nie dotarła. E, no i wiecie, raczej już nie dotrze. Nie, nie łudzę się, że przyjdzie jutro, bo gdyby przyszła, to by był cud, naprawdę cud. Ale nie, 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 raczej nie dojdzie jutro, pewnie będzie po, po świętach albo i jeszcze dalej. Także totalna masakra w ogóle, szkoda gadać na ten temat. I w ogóle powiem wam, że nie wierzę, że jutro już Wigilia, naprawdę, nie wierzę w to. Dopiero pamiętam, że była Wigilia, a to już kolejna. Wow. Naprawdę ten czas bardzo szybko leci. Czas na kalendarze i powiem wam, że mi się przypomniało, że w tym kalendarzu Essence dwadzieścia trzy jest na tych drzwiczkach też. Także może być kolejny zapychacz. Po tamtej stronie była chyba trzynastka, tak. I e, były te, wiecie, ozdoby do przyklejania na twarz. No ale zobaczymy. W ogóle te okienka tutaj się ciężko otwiera, słuchajcie. O nie, to idzie całkiem, całkiem dobrze. No ale troszkę się boję. Nie wierzę. Słuchajcie, nie wierzę, tak jak myślałam. A, to już jest coś innego. Już myślałam, że znowu to samo. E, tutaj mamy, słuchajcie, też taką biżuterię na ciało, ale e, tatuaże takie złote. E, I tutaj mamy właśnie takie motywy świąteczne, bo mamy śnieżynki, gwiazdeczki, e, jedną dużą śnieżynkę, choinkę, ho, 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 ho. No wiecie, taki zapychacz. Ja akurat takich rzeczy nie używam. Ale myślałam, że coś właśnie takiego będzie. Myśl-, bardziej myślałam, że znowu ta biżuteria taka do przyklejania na twarz. E, teraz ten kalendarz. dwadzieścia trzy. O, jeszcze tylko jedna torebka została. dwadzieścia trzy. Coś małego i grubego, słuchajcie. Mam nadzieję, że nie kolejny lakier do paznokci.
Nie, nie lakier do paznokci, ale top coat. E, glow in the dark. Czyli co on świeci w ciemnościach? E, no taki top coat. Jak wiecie, ja używam hybrydy, więc mi się to w ogóle nie przyda. Tak, tu jest napisane, że ten, jak nałożycie ten top na lakier, to e, będą wam się świecić w ciemności. Ciekawe. No i przejdźmy do choinki. dwadzieścia trzy. Co my tu mamy? Uuu. Znowu maseczki, słuchajcie. Seven Haven. E, pierwszą mamy z kokosem i glinką Peel Off, e, nawilżającą. Drugą mamy z węglem, też Peel Off, e, oczyszczającą, detoksykującą. E, a trzecią, słuchajcie, wow, nie wiedziałam nawet, że Seven Haven robi takie maseczki. E, to jest też maseczka oczyszczająca z węglem, e, ale to jest ta Bubble Mask, e, gdzie te e, bąbelki nam się robią. Nawet, słuchajcie, nie wiedziałam, że Seven Haven robi e, też takie maseczki bąbelkujące, także super, świetnie się cieszę. E, no i tutaj te dwie. Także bardzo jestem zadowolona z tych maseczek. Wiecie, że ja lubię bardzo maseczki. E, także jeżeli chodzi o te trzy kalendarze, no to choinka, zdecydowanie. E, bo tak jak mówię, topu zwykłego nie używam, no a tatuaże to bardziej dla dzieci. Także dobra, kochani, to było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Dzięki bardzo, że byliście. Widzimy się standardowo jutro. Pa, pa!